Towarzystwa Żużlowego. Partnerować Hamillowi będzie Krzysztof Buczkowski, który zastępuje Grzegorza Musiała. Buczkowski kask niebieski, żółty Tomasz Chrzanowski, biały Mirosław Jabłoński. Zawodnicy znieruchomieli, za moment ktoś ma w górze i kto najlepiej. Billy Hamill, czy tuż przy krawężniku, ale teraz jeszcze wychodzi na drugą pozycję Krzysztof Buczkowski po szerokiej, spróbuje zapewne zaatakować w żółtym kasku Chrzanowski, ale szybszy był o długość motocykla Buczkowski, to on jedzie na drugiej pozycji. A na prowadzeniu Amerykanin Billy Hamill, który ostatnie 3 sezony spędził w drużynie ZKŻ-u Zielona Góra. I co ciekawe, przez tą drużynę został po sezonie 2003 zawieszony. Dlaczego zawieszony? Otóż zdaniem kierownictwa ZKŻ-u niesolidnie Hamill podchodził do swoich obowiązków, między innymi nie dojechał na mecz ZKŻ-u do Leszna, nie stawił się na spotkanie w Zielonej Górze z Włókniarzem, a także spóźnił się na ważny mecz do Bydgoszczy. No i to był gwóźdź do trumny dla Hamilla, który został zawieszony przez władze ZKŻ-u. Ale Grudziądzkie Towarzystwo Żużlowe w osobach zarządu zawierzyło Amerykaninowi, który teraz w wyścigu czwartym